Teraz chciałem Ci przedstawić, jak krok po kroku się do nas zarejestrować. Należy wejść na naszą stronę główną www.agrabla.pl, następnie kliknąć w prawym górnym rogu przycisk rejestracja. Tutaj mamy opis, co dostaniemy po rejestracji. Podać tu swoje dane. Ja w tym momencie podam jakieś testowe dane. 2, 3, 4, 5, 6. Jakieś hasło. Tutaj należy podać swoje imię, nazwisko, nazwę firmy, jeśli posiadasz, adres, kod pocztowy, miasto, NIP i tak dalej. Należy kliknąć, przeczytałem regulamin. Ja tu podam testowe dane. Jan Kowalski. Nazwę firmy pozostawię pusto. Powiedzmy, że Jan nie prowadzi działalności gospodarczej, więc nie musi. To ulica Kowalska 5, 3, 31 900. Miasto Kowal. NIP-u na razie też Jan nie podaje, może później podać. Tutaj jest napisane: po rejestracji zostanie założone konto abonamentowe w strukturze MLM z losowym produktem. Należy się potem zalogować i ustawić wybrany przez siebie produkt. Jeśli zaś rejestrujesz się tylko do programu partnerskiego lojalnościowego, możesz całkowicie zignorować informację o założeniu konta abonamentowego. Tak więc po rejestracji otrzymasz informację o tym, że założyło Ci się konto abonamentowe, ale jeśli chcesz się rejestrować tylko i wyłącznie do programu partnerskiego czy też lojalnościowego, możesz kompletnie ignorować te informacje w tym momencie. Ok, Twoje konto zostało założone. Aby je aktywować, kliknij w link znajdujący się w wiadomości e-mail. Uwaga, jeśli nie dostałeś maila, sprawdź skrzynkę antyspamową. Tak więc, loguję się w tym momencie na swoją pocztę e-mail. Tutaj mam swoją pocztę na Gmailu. Klikam w mail, który przyszedł pod tytułem aktywacja konta. Tutaj jest wszystko opisane, co i jak krok po kroku. Należy kliknąć w ten link. Jeśli on nie jest klikalny, należy go skopiować i przekopiuj i przekleić w adres wyszukiwarki. Przeklejemy na nowym oknie. OK. Weszłem. Twoje konto zostało aktywowane. Możesz już się zalogować. Tak więc się loguję. To było test 1, 2, 3, 4, 5, 6 @kraj.pl. No i hasło miałem takie. Loguję się i jestem już zalogowany. Jak widzisz, dostałem numer ID 301. Tak więc to będzie Twój numer ID, który możesz zbierać punkty zarówno w programie partnerskim, jak i w programie lojalnościowym, jak i polecać do samej rejestracji w programie również tym numerem ID.
Tutaj za około 5 minut dojdzie do mnie e-mail, że mi się otwarło konto abonamentowe. To jest to, o czym tam czytałem. Tutaj jeszcze mała uwaga, bo wiem, że były problemy. Mamy dwie definicje. Jest konto użytkownika i konto abonamentowe w strukturze. Konto użytkownika masz założone i nie jest usuwane, dopóki sam nie zechcesz, żeby było usunięte. Tutaj klikając, to wtedy możesz to konto usunąć. Konto abonamentowe w strukturze to jest to, które się zakłada przy założeniu i ono tam po 7 czy po 14 dniach będzie usunięte, jeśli go nie opłacisz.